Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, świętującym pięćdziesięciolecie dzielenia się Bożą bezwarunkową miłością i łaską.
Welcome to our Friday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w piątkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
I would like to encourage you that I've got this book entitled God Wants You Well.
Chciałbym zachęcić Cię do nabycia książki pod tytułem Bóg chce, żebyś był zdrowy.
This is a powerful teaching, and I've also got it in C D and D V D form.
To potężne nauczanie, które mam również w formie płyty C D i D V D.
You can get it that way. We've got a study guide that is specifically designed so that you can teach other people.
Możesz kupić je w tej postaci. Mamy podręcznik, który został zaprojektowany tak, abyś mógł uczyć innych.
Then we have six volumes of healing testimonies.
Mamy również sześcioczęściowy zestaw świadectw uzdrowienia.
I've been playing a lot of these because I believe that it is important for you to not only get this in word, but you need to see it illustrated.
Pokazałem wiele z nich, bo wierzę, że istotne jest, abyś dostał nie tylko słowo, ale żebyś to również zobaczył.
You know, Jesus not only taught people, but he demonstrated the power of God.
Jezus nie tylko nauczał ludzi, ale również demonstrował Bożą moc.
And through television, we're somewhat limited because we, you aren't here and I can't lay hands on you specifically, but we can play these videos, and we've been sharing a lot of these.
Z racji na telewizję jesteśmy nieco ograniczeni, bo nie ma cię tutaj i nie mogę położyć na tobie rąk, ale mogę pokazać te nagrania i pokazałem ich już wiele.
There's about twenty-eight or twenty-nine testimonies of miraculous healings, and, uh, we've been sharing those.
Mamy jakieś dwadzieścia osiem lub dwadzieścia dziewięć świadectw cudownego uzdrowienia i dzielimy się nimi.
And anyway, if you get this entire package, I guarantee you, and meditate on this stuff, it's just nearly gonna be impossible for you to stay sick.
Jeśli zdobędziesz cały pakiet i porozmyślasz nad tym, zapewniam cię, będzie prawie niemożliwe, żebyś pozostał chory.
I really believe that. So I'm excited.
Naprawdę w to wierzę i jestem tym podekscytowany.
I know that we've already seen a lot of great healings. I'm in Mark chapter five, and I'm using this illustration of the woman who had the issue of blood, and she came and touched the hem of Jesus' garment to illustrate that faith is governed by laws.
Widzieliśmy już wiele wspaniałych uzdrowień. Znajdujemy się w Ewangelii Marka, rozdział piąty, gdzie czytamy o kobiecie z upływem krwi, która podeszła i dotknęła skraju szaty Jezusa. Używam tego przykładu, aby pokazać, że wiarą zarządzają prawa.
Jesus didn't see her coming. He didn't size her up.
Jezus nie widział, jak podeszła, nie zmierzył jej wzrokiem i nie ocenił, czy była silna, czy słaba w wierze, czy była święta, czy nie.
He didn't evaluate whether she was strong in faith or weak in faith, whether she was holy or unholy. There's just laws that govern how the power of God flows.
Istnieją prawa, które zarządzają tym, jak porusza się Boża moc, a ta kobieta użyła niektórych z nich w praktyce i dlatego Boża moc wypłynęła z Jezusa.
And this woman put some of those laws into practice, and because of it, the power of God just flowed out of Jesus. Now, he discerned it.
On to rozpoznał, zorientował się, poczuł, jak wychodzi z niego moc, ale nie ociągał się i nie powiedział: w porządku, uzdrowię cię.
He recognized, he could feel virtue go out of him, but he did not, uh, wait and just say, all right, I'll heal you. No, there's just laws.
Nie, to po prostu prawa.
It's like when you grab a live wire of electricity, it's not personal that you get shocked.
To tak samo jak wtedy, kiedy łapiesz za przewód elektryczny, to nic osobistego, że zostałeś porażony, to tylko prawa, które zarządzają tym, jak przepływa prąd.
It's just laws that govern how that electricity flows. There are laws that govern how the power of God flows.
Istnieją prawa, które zarządzają tym, jak przepływa Boża moc.
So on our program yesterday, we were talking about one of them is, it said in verse twenty-seven, this is Mark five twenty-seven, when she had heard of Jesus, she came in the press behind and touched his garment.
We wczorajszym odcinku mówiliśmy o jednym z nich. Spójrzmy na werset dwudziesty siódmy Ewangelii Marka, piąty rozdział, dwudziesty siódmy werset. Usłyszawszy o Jezusie, podeszła w tłumie od tyłu i dotknęła jego szaty.
So one of the laws is that you have to hear.
Jednym z praw jest to, że musisz usłyszeć.
Faith comes by hearing, and hearing by the Word of God.
Wiara jest ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Boże.
I believe it is a divine, uh, coincidence that you have tuned in to this program today.
Uważam to za Boży zbieg okoliczności, że włączyłeś dzisiaj ten program. Może skakałeś po programach i zastanawiasz się, o czym on mówi?
Some of you might have just been flipping the dials and wondered, what's this guy saying? But I believe that God has drawn you here so that you can hear the truth.
Ale wierzę, że to Bóg cię tutaj poprowadził, żebyś mógł usłyszeć prawdę.
Faith comes by hearing, and hearing by the Word of God.
Wiara więc jest ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Boże.
This woman had to first of all hear before she could act on it.
Ta kobieta musiała przede wszystkim usłyszeć, żeby potem móc według tego postąpić.
But then it says she heard of Jesus and she came in the press behind and touched his garment.
Ale dalej czytamy, że usłyszawszy o Jezusie, podeszła w tłumie od tyłu i dotknęła jego szaty. W liście Jakuba, rozdział drugi, werset dwudziesty jest to powiedziane w ten sposób.
Another way of saying this is like it says over in, uh, James chapter two, and I believe it's verse twenty, it says, faith without works is dead.
Wiara bez uczynków jest martwa.
But wilt thou know, O vain man, that faith without works is dead?
Czy chcesz się przekonać, marny człowieku, że wiara bez uczynków jest martwa?
In other words, hearing is the first step, and that's how faith comes to you.
Inaczej mówiąc, pierwszy krok to usłyszenie.
But if you don't act on your faith, well, then your faith is dead.
Tak przychodzi do ciebie wiara, ale jeśli nie postąpisz zgodnie ze swoją wiarą, wtedy twoja wiara jest martwa lub mógłbyś powiedzieć, że jest niekompletna.
Or you could say it's incomplete. I think it was, uh, Kenneth Hagin that used to say faith without corresponding actions is dead.
Wydaje mi się, że to Kenneth Hagin mówił, wiara bez idących z nią w parze uczynków jest martwa.
In other words, you gotta do something. You know, if you were here with me and you were in a an auditorium or something, and if I was ministering and all of a sudden I said, there's a fire, and unless we get out of here, we're gonna die.
Innymi słowy, musisz coś zrobić. Gdybyś był tu teraz ze mną, gdybyś siedział na widowni, a ja bym usługiwał, gdybym nagle powiedział, wybuchł pożar, umrzemy, jeśli stąd nie wyjdziemy.
You know, if you really believed what I was saying, then I guarantee you there would be some action to correspond, to go along with what you say you believe.
Gdybyś naprawdę uwierzył w to, co powiedziałem, to zapewniam cię, że zareagowałbyś w sposób zgodny z tym, w co mówisz, że wierzysz.
A person that would just sit there and say, well, I believe Andrew, and I'm gonna die unless I move, and yet you didn't do something, we would think that person didn't really believe.
Gdybyś powiedział, wierzę, Andrew, umrę, jeśli nie ruszę się, ale jednocześnie nic byś nie zrobił, pomyślałbym, że tak naprawdę nie wierzysz.
Now, there is variance. There is, uh, there's room for different actions.
Oczywiście jest miejsce na różne reakcje.
Some people might panic.
Ktoś może spanikować, ktoś może zemdleć, ktoś może krzyczeć, ktoś może uciekać, ktoś inny może próbować ugasić pożar.
Some people might faint. Some people might scream. Some people might run. Some people might try and put out the fire. But if a person just sat there and said, oh, I believe I'm gonna die unless I move, but they don't do anything, we would think something's wrong.
Ale jeśli ktoś by tylko siedział mówiąc, wierzę, że umrę, jeśli się nie ruszę, i nic by nie zrobił, pomyślelibyśmy, coś tu jest nie tak, brak ci piątej klepki.
Your elevator doesn't go to the top floor.
Tak naprawdę nie wierzysz, w przeciwnym razie zrobiłbyś coś.
Somehow or another, you do not really believe, or there would be action. And yet we have people all of the time that in the Christian realm, in the spiritual realm, they'll say, oh, I believe that by the stripes of Jesus I'm healed.
A jednak w świecie chrześcijańskim, w świecie duchowym mamy ludzi, którzy mówią, wierzę, że zostałem uzdrowiony ranami Jezusa, ale ich zachowanie się z tym nie zgadza.
But then all of their actions are inconsistent with that. For instance, if you believe that you're healed, then start acting healed.
Na przykład, jeśli wierzysz, że zostałeś uzdrowiony, to zacznij zachowywać się jak uzdrowiony.
Now that is a powerful statement right there.
To potężne stwierdzenie, a większość chrześcijan nie rozumie, że jeśli mówisz, wierzę, że jestem uzdrowiony, to musisz zacząć zachowywać się jak uzdrowiony.
And most Christians do not understand that if we are gonna say that we believe that we are healed, then you need to start acting healed. Now there is, there is room for us.
Oczywiście mamy tutaj pole do manewru.
You know, Jesus told people, He said, according to your faith, so be it done unto you.
Jezus powiedział ludziom, według waszej wiary niech się wam stanie.
There were some people that, like this woman, were so strong in faith that they just reached out and touched, and they, in a sense, grabbed the healing and took it on their own.
Byli ludzie, którzy jak ta kobieta byli mocni w wierze i po prostu sięgali i dotykali. Oni w pewnym sensie łapali uzdrowienie i sami je przywłaszczali.
But then there's other people that they had to To be brought by somebody else, and Jesus had to help them, like the man who's uh, had the lunatic son, or the person that the son that had these seizures.
Ale byli też ludzie, którzy musieli zostać przez kogoś przyprowadzeni i Jezus musiał im pomóc. Tak jak ten mężczyzna, który miał obłąkanego syna, który miał napad drgawek.
It's recorded in Mark chapter nine and also Matthew chapter seventeen.
Czytamy o tym w Ewangelii Marka, rozdział dziewiąty oraz w Ewangelii Mateusza, rozdział siedemnasty.
Uh, Jesus that was ministering to the father of the child, and the man said, Lord, I believe, help my unbelief.
Jezus usługiwał ojcu tego chłopca, a on powiedział: wierzę, Panie, pomóż mojej niewierze.
And Jesus had to help him. There's some people that just reach out and take healing.
Jezus musiał mu pomóc. Są ludzie, którzy po prostu sięgają i biorą uzdrowienie, ale są też ludzie, którzy potrzebują pomocy.
There's other people that, uh, you know, they need help. And the Lord said, according to your faith. In other words, He will meet you where you are.
Pan powiedział: według twojej wiary.
Not everybody is to the place that they can just stand and throw away their medicine, refuse an operation, and just receive their healing.
Innymi słowy, On spotka cię w miejscu, w którym jesteś. Nie każdy znajduje się w miejscu, w którym może wyrzuci leki, odmówi operacji i przyjmie swoje uzdrowienie.
I believe that that would be the best.
Wierzę, że to byłoby najlepsze, ale Bóg spotka cię tam, gdzie jesteś.
But God will meet you where you are. There are some people that you just don't have faith not to do the things that could be done in the natural.
Są ludzie, którzy po prostu nie mają wiary, aby nie zrobić tego, co może być zrobione w świecie naturalnym.
Now, I'm not against anybody who does that, but I'm saying I, I just don't understand why anybody wouldn't think it was God's best to be healed without an operation <clears throat> or healed without medication.
Nie jestem przeciwny ludziom, którzy to robią, ale nie rozumiem, jak można nie pomyśleć o tym, że najlepszym Bożym rozwiązaniem jest uzdrowienie bez operacji czy bez leków.
I think that that's God's best, but not everybody's there.
Uważam, że to jest najlepsze, co Bóg ma, ale nie każdy jest w tym miejscu.
God will meet you where you are. And it's not that somehow or another you're an inferior person or anything like that.
Bóg spotka cię tam, gdzie jesteś i nie oznacza to, że jesteś gorszy.
<clears throat> I'm not saying that stuff at all.
Tego nie powiedziałem, ale mówię, że Bóg spotka cię w miejscu, w którym się znajdujesz.
But I am saying that God will meet you where you are. So when you start talking about that you've got to have action, faith without works is dead, it's, it's important that you don't try and act on my faith.
Więc kiedy zaczniesz mówić o tym, że czas na uczynki, bo wiara bez uczynków jest martwa, to ważne jest, abyś nie próbował działać w oparciu o moją wiarę.
You need to act according to where your faith is.
Musisz postępować zgodnie z tym, gdzie jest twoja wiara.
Now, I really believe that I'm at a place, and I have proven this.
Ja naprawdę wierzę, że jestem w takim miejscu i już tego dowiodłem.
I've had things go wrong with me that in the natural, people would go to a doctor, they'd take medication, and I'm just at a place where I can believe and receive, and I've learned these laws, and I've stood, and I've seen supernatural, miraculous healings.
Działy się ze mną złe rzeczy, z którymi, patrząc po ludzku, inni poszliby do lekarza, braliby leki. Ja jestem w miejscu, w którym potrafię uwierzyć i przyjąć. Nauczyłem się tych praw, wytrwałem i widziałem nadnaturalne, cudowne uzdrowienia.
A person can hear my testimony and think that somehow or another they've got to do it exactly the way that I do.
Możesz usłyszeć moje świadectwo i możesz pomyśleć, że musisz zrobić dokładnie to samo, co ja.
And if your faith isn't to that place and you go throw away your medicine or you don't take the operation, you could die in the process.
Ale jeśli twoja wiara nie jest w tym miejscu, a ty wyrzucisz swoje leki albo nie pójdziesz na operację, możesz umrzeć w trakcie.
And that is not what I'm advocating at all.
Czegoś takiego absolutnie nie popieram.
I think that we ought to be shooting for God's best, but you need to be just honest enough to know where you are.
Uważam, że powinniśmy chcieć tego, co od Boga najlepsze, ale musisz być szczery na tyle, żeby wiedzieć, w jakim miejscu jesteś.
You know, I'm in some things right now. This is not con- specifically healing, but it's talking about finances.
Znajduję się teraz w pewnym miejscu.
I'm in a place where I've spent over seventy-five million dollars building buildings, and we've got a lot of things going on.
Nie chodzi konkretnie o uzdrowienie, ale o finanse. Obecnie wydaję ponad siedemdziesiąt pięć milionów dolarów na budowę budynków. Robimy wiele różnych rzeczy i właśnie doszliśmy do miejsca.
And anyway, we just came to a situation. I've, I'm doing it debt-free because I believe that that's God's best.
Robię to bez kredytów, bo wierzę, że to jest najlepsze Boże rozwiązanie.
I've spent seventy-five million dollars debt-free.
Wydałem siedemdziesiąt pięć milionów dolarów bez kredytu, ale obecnie prowadzimy jednocześnie dwa lub trzy projekty, a do tego doszły inne rzeczy i musiałem wziąć kredyt pomostowy, dopóki się sprawy nie poukładają, ale wiesz co?
But we are in a situation where two or three projects are happening at once, and uh, some things came up, and I had to take out a temporary uh, bridge loan until we get some other things In place and stuff. And you know what? I don't believe that that's God's best.
Naprawdę nie uważam tego za najlepsze Boże rozwiązanie.
I really don't. And I hated doing it.
Nienawidzę robić tego w ten sposób.
I prayed about it, but we were just in a situation where I had to make a decision, and I went ahead and took out a temporary bridge loan.
Modliłem się o to, ale byliśmy w sytuacji, w której musiałem podjąć decyzję, więc wziąłem kredyt pomostowy. Wierzę, że spłacimy go w ciągu kilku dni, tygodni, maksymalnie kilku miesięcy, ale wiesz co?
I'm believing to get it paid off in just a matter of days, weeks, months at the maximum. But you know what? I don't believe that's God's best, but I don't believe God's mad at me.
Nie uważam, że to najlepsze Boże rozwiązanie, ale też nie sądzę, że Bóg jest na mnie zły.
I don't believe I've sinned. I don't believe that God is angry at me, but I am not complacent.
Nie uważam, że zgrzeszyłem. Nie wierzę, że Bóg jest na mnie zły, ale nie jestem też zadowolony.
I am not gonna stay where I am.
Nie zatrzymam się w tym miejscu, dążę do lepszego i wierzę, że tak samo jest z uzdrowieniem.
I'm pushing for the better. And see, this is the way I believe it is in healing. I don't believe that God is mad at you if you go through all the medical stuff, but man, it's expensive.
Nie uważam, że Bóg jest na ciebie zły, jeśli korzystasz z medycyny, ale to dużo kosztuje. Leki mają skutki uboczne, operacja wiąże się z rekonwalescencją i często z powikłaniami.
It has side effects to all of this medicine. There is recoup, recuperation time from, from operations and many times complication.
Modliłem się z setkami ludzi, którzy poszli na względnie prosty zabieg, po którym mieli poważne skutki uboczne i lata później nadal się z nimi zmagali.
I couldn't tell you the hundreds of people that I've prayed with that went in for something relatively minor, and yet they had a major side effect to it, and here they are years later dealing with things. That's just not God's best.
To nie jest najlepsze Boże rozwiązanie, ale Bóg spotka się z tobą tam, gdzie jesteś, dlatego proszę, nie zrozum mnie źle, ale wiara bez uczynków jest martwa.
But God will meet you where you are. So please don't misunderstand what I'm saying. But I am saying that faith without works is dead. If you believe that you are healed by the stripes of Jesus, then you need to start acting like it.
Jeśli wierzysz, że ranami Jezusa zostałeś uzdrowiony, to musisz zacząć tak postępować.
You know, if your faith isn't to the place that you could just stop your medication because you believe that you're healed, well, then maybe you're at a place where you could start decreasing it.
Jeśli twoja wiara nie jest w miejscu, w którym możesz przestać brać leki, bo wierzysz, że jesteś zdrowy, to może jesteś w miejscu, w którym możesz zacząć brać ich mniej.
You could start, you know, weaning yourself off of it.
Możesz zacząć się od nich odzwyczajać.
If you can't sit there and do everything all at once, well, then do what you can do.
Jeśli nie możesz zrobić wszystkiego na raz, to zrób to, co możesz.
You know, Carly Terradez, who their little daughter Hannah was healed, we played her healing journey already, but uh, and that's a great testimony.
Carly Terades, której mała córeczka została uzdrowiona, już pokazywaliśmy jej historię, to wspaniałe świadectwo, ale Carly sama została uzdrowiona z wielu chorób.
But Carly herself has been healed of, of multiple things, and she was actually in a wheelchair, and she could not stand on her own, but she just got to believing that she was healed, and she was gonna act healed.
Carly poruszała się na wózku, nie potrafiła sama stać, ale zaczęła wierzyć, że została uzdrowiona i zaczęła zachowywać się jak uzdrowiona. Jeździła na wózku, zapomniałem szczegóły, ale słyszałem, jak to opowiadała.
And she was in a wheelchair, and I forget the exact details. I've heard her tell this story, but it took her, I don't know, ten, fifteen, twenty minutes to pull herself up out of a wheelchair into a standing position.
Wstanie z wózka i wyprostowanie się zajęło jej dziesięć, piętnaście, dwadzieścia minut.
And you know what?
To nie było coś, na co miała ochotę, ale zrobiła to, co mogła.
That wasn't what she felt like doing, but she did what she could do. And then once she was in that standing position, it took her another twenty minutes or so to walk from there to her front door.
A kiedy już wstała, kolejne dwadzieścia minut zajęło jej podejście do drzwi frontowych, ale zmusiła się do tego, chociaż nie mogła normalnie chodzić.
But she just forced herself, and she wasn't able to walk normal.
Ledwo się poruszała.
It was just barely getting by. But she started doing something, and once she got to the front door, she says, well, I'm not gonna stop here.
Ale zaczęła coś robić i kiedy podeszła do drzwi, powiedziała: tutaj się nie zatrzymam, i szła dalej.
And she just kept moving. And anyway, she was in a wheelchair in just a few minutes before, and she wound up walking two miles down to where some friends of hers were playing tennis, and she actually played a game of tennis.
Kilka minut wcześniej siedziała na wózku, ale skończyło się na tym, że przeszła trzy kilometry do miejsca, w którym jej przyjaciele grali w tenisa i zagrała mecz.
Now, it took a while.
To trochę zajęło, może godzinę lub więcej,
It took maybe for this whole thing, maybe an hour or more. But she started doing what she could do.
Ale zaczęła robić to, co mogła.
And as you do what you can do, well, then it releases this faith.
I kiedy robisz to, co możesz, to uwalnia wiarę. Wiara bez uczynków jest martwa.
Faith without works is dead. You gotta start doing something.
Musisz zacząć coś robić.
Smith Wigglesworth, who was a powerful man of God, and he saw, uh, just amazing miracles happen.
Smith Wigglesworth był potężnym mężem Bożym, który widział wspaniałe cuda. Pamiętam jedną historię, w której poszedł pomodlić się o kogoś w śpiączce.
I remember one story, he went in to pray for a person that had been in a coma. And he says, you gotta do something. And the people said, they're in a coma.
Powiedział, musisz coś zrobić. Ludzie odpowiedzieli, ale jest w śpiączce.
And he says, no, their spirit's alive. They can do something.
Odpowiedział, nie, jego duch żyje, więc może coś zrobić.
Now, this person that was in a coma couldn't do much, but he says, do something.
Ta osoba w śpiączce nie mogła wiele zrobić, ale on powiedział, zrób coś, porusz czymś.
He says, move something. You gotta have some act of faith.
Musisz wykonać jakiś krok wiary.
And did you know that this person that was in a coma finally wiggled their little finger?
I wiesz co? Ta osoba w śpiączce w końcu poruszyła małym palcem u ręki.
Their little finger began to twitch.
Jej palec zaczął drżeć.
And he says, that's enough.
Wtedy powiedział, wystarczy, i pomodlił się.
And he prayed for him. And anyway, he saw him raised up and healed.
I zobaczył, jak tamten człowiek wzbudził się i został uzdrowiony.
I'm telling you, this is something that people don't understand. They sit here and pray and they say, in the name of Jesus, I'm healed.
Mówię ci, to coś, czego ludzie nie rozumieją.
And then you act sick.
Modlą się i mówią, w imieniu Jezusa jestem uzdrowiony, a potem zachowujesz się jak chory, mówisz jak chory.
You talk sick. If you believe you're well, you gotta start acting well.
Jeśli wierzysz, że jesteś zdrowy, to musisz zacząć zachowywać się jak zdrowy.
Faith without works is dead.
Wiara bez uczynków jest martwa.
And it goes on to say in, uh, James chapter two that you see how that, uh, faith wrought with works, and by, by works was faith made perfect.
Dalej w liście Jakuba, rozdział drugi czytamy: Widzisz, że wiara współdziała z uczynkami i przez uczynki wiara stała się doskonała.
Now again, I could spend a lot of time explaining that.
Mógłbym tutaj poświęcić wiele czasu na wyjaśnienie.
I am not saying that you just acting well is gonna cause you to be well.
Nie mówię, że zachowywanie się jak zdrowy sprawi, że wyzdrowiejesz, ale jeśli wierzysz, że jesteś zdrowy, to twoja wiara nie osiągnie pełnego potencjału, dopóki nie zaczniesz postępować zgodnie z tym, w co mówisz, że wierzysz.
But if you believe that you're well, your faith isn't gonna reach its full potential until you start acting in agreement with what you say you believe. You know, I had an instance, I've had, I've had this happen many times to me, but there was an instance when we lived in Seagoville, Texas, and, uh, I was outside working around, and we had a garage door that when you open this garage door, it had a place where it would get caught sometimes.
Coś takiego przydarzyło mi się wiele razy. Ale kiedy mieszkaliśmy w Seagoville w Teksasie, miałem wypadek. Pracowałem na dworze. Mieliśmy wtedy garaż, którego drzwi, kiedy próbowałeś je otworzyć, czasami się zacinały.
And sometimes it would open, sometimes it would get caught, and it would just stick.
Czasami się otwierały, a czasami się zacinały.
Well, anyway, I was just lifting this garage door, and I just jerked it up, and it hit that spot, and it just stopped.
Tak czy inaczej. Otwierałem drzwi garażowe, szarpnąłem je do góry, a one akurat postanowiły się zaciąć.
And when I did, it did something to my back.
Przez to zrobiłem sobie coś w plecy.
I fell on the ground. I was in terrible pain.
Upadłem na ziemię, czułem okropny ból.
And my oldest son, Joshua, was only a year old, and he was out there with me.
Mój starszy syn Joshua miał wtedy roczek i był ze mną na dworze.
And I couldn't even yell for help to Jamie.
Nie byłem nawet w stanie zawołać Jamie na pomoc.
I had to just whisper, and I say, go get Mommy.
Mogłem tylko szeptać. Powiedziałem, idź po mamusię.
And Joshua would just stand there and say, Mommy.
A Joshua tylko stał obok mnie i powtarzał mamusia?
<laughs> Anyway, I laid there wallowing on the uh, driveway for a long time.
Tarzałem się po podjeździe przez długi czas. W końcu Jamie przyszła sprawdzić, co się dzieje.
Finally, Jamie came out to see what was going on, and I whispered to her that I'd hurt my back, and she prayed for me and then yanked me up because, again, she believes in this faith thing.
Wyszeptałem jej, że zrobiłem sobie coś w plecy. A ona pomodliła się o mnie i pociągnęła mnie do góry, bo ona też wierzy, że musisz zachowywać się jak uzdrowiony, więc pomogła mi wstać.
You gotta act like you're healed. So she helped me get up. And anyway, I had terrible pain, and my shoulders were thrown back like this.
Odczuwałem okropny ból, a moje ramiona były ściągnięte do tyłu.
I don't know what happened to me, but I couldn't straighten up.
Nie wiem, co mi się stało, ale nie mogłem się wyprostować, a moje łopatki się dotykały.
My, sh- my shoulder blades in the back were touching.
Więc zamiast się położyć czy pójść do lekarza,
And so uh, instead of just laying down Or doing something or going to a doctor, again, it depends where you are.
Jeszcze raz powtórzę, to zależy od miejsca, w którym jesteś.
I'm not saying it would have been sin, but I believe God's best was for me to just stand and believe.
Nie twierdzę, że byłby to grzech, ale wierzę, że najlepszym Bożym rozwiązaniem dla mnie było trwać i wierzyć.
I started exercising. I started doing sit-ups, push-ups.
Zacząłem ćwiczyć, zacząłem robić pompki i przysiady.
All of these things hurt, but I just was resisting.
Bolało, ale się temu opierałem.
And anyway, I went all day long.
Chodziłem cały dzień.
I finally went to bed because I would have gone to bed if I'd have been totally well.
W końcu położyłem się do łóżka, bo gdybym był zdrowy, też bym to zrobił.
I finally went to bed, prayed.
W końcu położyłem się do łóżka, pomodliłem się, dobrze spałem.
I slept good. When I woke up in the morning, I was laying in bed. There was no pain.
Rano obudziłem się na łóżku, nic mnie nie bolało.
And I thought, praise God, everything's good.
Pomyślałem, chwała Bogu, wszystko w porządku.
As soon as I stood up, my shoulder blades went back <laughs> like that, and that pain came back.
Jak tylko wstałem, moje łopatki się cofnęły i wrócił ból. To długa historia.
And anyway, it's a long story, but finally I had to, I was being ordained to the ministry that night.
Tamtego wieczoru miałem być ordynowany do służby, więc w końcu chciałem zadzwonić i powiedzieć ludziom, że nie mogę przyjść.
And I started to call and tell them I can't come. And I thought, well, that's not consistent with believing that I'm healed.
Ale pomyślałem, to nie jest zgodne z wierzeniem w to, że jestem uzdrowiony.
If I believe that I'm healed, I'm gonna go.
Jeśli wierzę, że jestem zdrowy, to pójdę.
And so I went ahead and started getting ready, and I was washing my hair.
Zacząłem się szykować i myć włosy i kiedy nachyliłem głowę, poczułem najgorszy ból.
And when I put my head over like this is when the pain was the worst. And I started to have Jamie come and wash my hair for me.
Przyszła Jamie i zaczęła myć mi włosy, ale powiedziałem nie, skoro jestem zdrowy, to sam umyję sobie włosy.
And I said, no, if I was healed, I'd wash my own hair. I don't have to have my wife come wash my hair for me.
Moja żona nie musi robić tego za mnie.
And so I just put my head over, and it hurt, and I was praying in tongues.
Nachyliłem się i to bolało, ale modliłem się na językach i gdzieś pomiędzy pierwszym a drugim spłukaniem cały ból odszedł.
And somewhere between the first and the second rinse, all of the pain left. And by the time we got to that meeting, I was completely normal.
I zanim dotarliśmy na spotkanie, byłem całkowicie zdrowy.
And I don't know what I did. I never got it diagnosed, but I can guarantee it was bad.
Nie wiem, co to było. Nigdy mnie nie zdiagnozowano, ale zapewniam cię, że było ze mną źle.
I was in bad shape, and that has been forty years ago or something, and I have never had a back problem.
Byłem w złym stanie, to miało miejsce jakieś czterdzieści lat temu i nigdy więcej nie miałem problemów z plecami.
I do a lot of work, and I can guarantee you, if I'd have gone the medical route, they might have been able to fix it, but I know so many people that have had back surgeries and things that have suffered the rest of their life.
Dużo pracuję i zapewniam cię, że gdybym poszedł do lekarzy, może i potrafiliby to naprawić, ale poznałem wielu ludzi, którzy przeszli operację pleców i cierpieli przez całe życie.
I believe that, see, you just gotta act on your faith.
Wierzę, że musisz postępować w oparciu o swoją wiarę.
Now, again, if your faith isn't where mine is, I'm not saying that you're wrong to go and take a painkiller or to go and get surgery or something, but I'm saying we ought to be acting and resisting.
Jeśli twoja wiara nie jest w tym samym miejscu co moja, to nie twierdzę, że postąpisz źle, biorąc leki przeciwbólowe czy idąc na operację, ale powinniśmy coś robić i się opierać.
Don't just submit. Don't become passive.
Nie poddawaj się temu, nie bądź bierny, nie pozwalaj, żeby inni ci rozkazywali, nie pozwól, żeby ból i choroba kontrolowały twoje życie.
Don't let other people just dictate to you. Don't let pain and sickness control your life. You know, if you're a person, I've actually had people before that were just uh, germophobic, I guess.
Poznałem ludzi, którzy odczuwali lęk przed bakteriami. Przejawiali zachowanie kompulsywne i nie byli w stanie niczego dotknąć.
I don't know what the right word is, but they just were these people that were compulsive and they couldn't touch anything.
I pamiętam pewną panią, która nie mogła nawet myśleć o dotknięciu dywanu.
And I remember this one lady who just couldn't even think of touching the carpet. Man, I prayed with her and rebuked that stuff and got it out of her.
Modliłem się z nią, zgromiłem ten lęk i wygoniłem to z niej, a potem złapałem ją za rękę, położyłem ją na dywanie i zacząłem nią ruszać.
And then I took her hand and I put it on the carpet and started <laughs> moving it around. And at first she re- re- reacted to that like, no, this is the worst thing she could possibly do.
Na początku jej reakcja wyglądała tak: nie, to najgorsze, co mogłam zrobić.
But I was helping her resist her fear.
Ale pomogłem jej oprzeć się temu lękowi i wiesz co?
And you know what? She got over it.
Przeszło jej.
If you believe that God has set you free, eventually you're gonna have to start acting in faith.
Jeśli wierzysz, że Bóg cię uwolnił, w końcu będziesz musiał zacząć postępować w wierze.
And again, Do not misunderstand what I'm saying.
Jeszcze raz proszę, nie zrozum mnie źle, nie jestem przeciwny lekarzom.
I am not against doctors. If it wasn't for doctors, all the Christians would be dead, 'cause they haven't been standing and believing God.
Gdyby nie lekarze, wszyscy chrześcijanie byliby martwi, bo nie trwają i nie wierzą Bogu.
And so I'm not against doctors.
Nie jestem przeciwny lekarzom, nie jestem przeciwny lekom, ale twierdzę, że to nie jest najlepsze Boże rozwiązanie, więc zamiast biernie się poddawać, musisz działać.
I'm not against medication, but I'm saying that's not God's best. And instead of just passively submitting, you need to act. This woman heard about Jesus, but then she came in the press behind.
Ta kobieta usłyszała o Jezusie, ale potem podeszła w tłumie od tyłu.
And you know what? There was people thronging Jesus.
Ale wiesz co? Dookoła Jezusa tłoczyli się ludzie.
It wasn't easy for her to get through that crowd.
Nie było jej łatwo przebić się przez ten tłum.
Plus, she had an issue of blood.
Dodatkowo cierpiała na upływ krwi.
She could have been stoned to death if people would have known what was wrong with her.
Gdyby ludzie dowiedzieli się, co jest z nią nie tak, mogła zostać ukamienowana na śmierć.
She put her life on the line. She wasn't passive at all.
Ona położyła swoje życie na szali, nie była bierna.
And this is one of the biggest problems that I see in the people that I minister healing to is just a passiveness.
I to właśnie bierność jest jednym z największych problemów, które obserwuję u ludzi, którym usługuję uzdrowieniem.
They just say, well, I know that God can heal.
Mówią, wiem, że Bóg może uzdrowić, jeśli chce mnie uzdrowić, to mnie uzdrowi.
If He wants to heal me, He will. No, that's not the way it works.
Nie, tak to nie działa.
That's like a person saying, well, if God wants to save me, He'll save me.
To tak jakby ktoś powiedział, jeśli Bóg chce mnie zbawić, to mnie zbawi.
No, Jesus has already saved you. He's already died for your sins.
Nie, Jezus już cię zbawił, On już umarł za twoje grzechy, a teraz ty musisz to wyznać, to ty musisz uczynić Go Panem, to ty musisz sięgnąć i wziąć to zbawienie.
And now you have to confess. You have to make Him Lord. You have to reach out and take that salvation. You know, when I was a little kid, my family went to church every time the doors were open.
Kiedy byłem małym dzieckiem, moja rodzina zawsze chodziła do kościoła.
We were like skunks.
Byliśmy jak skunksy.
We had our own pew.
Mieliśmy swoją własną ławkę, amen.
<laughs> Amen. That was our pew.
To była nasza ławka, to my na niej siedzieliśmy.
We sat in that place, and it was on the front row, and that's the way I grew up.
A była to ławka w pierwszym rzędzie. Tak się wychowałem.
But I was in a vacation Bible school, and there was about six hundred kids in this thing, and we marched in according to our groups and sat with our classes, and I was on the very back of this auditorium with six hundred kids in there.
Ale kiedy byłem w wakacyjnej szkole biblijnej, było nas tam jakieś sześćset dzieciaków, wchodziliśmy do kościoła w kolejności, w swoich grupach i tak też siadaliśmy. Ja byłem na swoim końcu audytorium, w którym było sześćset dzieci.
And there was a man who stood up, and he took one dollar.
Był tam mówca, który wstał i wyciągnął jednego dolara. W czasach, kiedy byłem dzieckiem, to było dużo pieniędzy.
And back when I was a kid, a dollar was a lot of money. That was my whole week's allowance.
To było moje tygodniowe kieszonkowe.
And he took one dollar and held it in the air.
Wyciągnął tego dolara i trzymając go w powietrzu powiedział: dam tego dolara pierwszemu dziecku, które tutaj przyjdzie i go weźmie.
And he says, I'll give this dollar bill to the first kid who comes up here and takes it. And instantly, all of these kids that were at the front ran up there.
I natychmiast wszystkie dzieci, które były z przodu, podbiegły pod scenę.
There was twenty or thirty kids around him just saying, I want it, I want it.
Dookoła niego było dwadzieścia, może trzydzieści dzieci wołających: ja chcę, ja chcę.
And I thought of all of the times to be sitting at the back of the church.
Pomyślałem, ze wszystkich możliwych chwil ta jest najgorsza na siedzenie z tyłu kościoła.
This was the worst time. But this guy just kept his hand in the air like this, and he says, I'll give this dollar bill to the first kid that comes up here and takes it.
Ale ten gość trzymał rękę w powietrzu i mówił: dam tego dolara pierwszemu dziecku, które tutaj przyjdzie i go weźmie.
And everybody was wondering, what's he talking about? They're all up there.
I wszyscy zastanawiali się, o czym on mówi.
They all want it. But he just kept repeating this over and over.
One już tam są i wszystkie chcą dolara.
And finally, it hit my lightning fast mind what this guy was saying.
Ale on cały czas to powtarzał i w końcu mój szybki jak błyskawica umysł załapał, o co mu chodzi.
I, I ran out of my pew.
Wybiegłem z ławki i podbiegłem na przód kościoła.
I ran down the, the to the front of the church.
Przepchnąłem się między dzieciakami.
I pushed my way through these kids, and this guy had his arm up like this.
Tamten człowiek trzymał rękę tak.
And I reached up and grabbed his arm and climbed up his side, and I reached up there and grabbed that dollar bill out of his hand.
Złapałem go za rękę, wspiąłem się po jego boku, sięgnąłem i zabrałem mu tego dolara z ręki.
And he said, now all of you wanted it, but he says, that's the first kid that came up here and took it.
Wtedy on powiedział, wszyscy go chcieliście, ale on jako pierwszy tutaj przyszedł i go sobie wziął.
And he was using that to Illustrate that Jesus has provided salvation.
Użył tego do pokazania, że Jezus już zapewnił zbawienie.
He's offering it, but you have to take it.
On je oferuje, ale to ty musisz je wziąć.
You can't just say, I want it.
Nie możesz mówić, ja chcę.
You can't passively ask God to save you.
Nie możesz biernie prosić Boga, żeby cię zbawić.
You have to believe that when you confess with your mouth that Jesus is Lord and, and believe in your heart that God raised him from the dead, you have to believe that you are saved.
Musisz uwierzyć, że kiedy ustami wyznasz Pana Jezusa i uwierzysz w swoim sercu, że Bóg wskrzesił Go z martwych, musisz uwierzyć, że jesteś zbawiony.
You have to take it by faith.
Musisz wziąć to przez wiarę.
And see, that's what I did.
Ja właśnie to zrobiłem.
And you know, that was an illustration that it wasn't long after that until I got born again.
To była ilustracja i niedługo potem narodziłem się na nowo.
That really impressed me.
To naprawdę zrobiło na mnie wrażenie.
Well, it's the same thing with healing.
I tak samo jest z uzdrowieniem.
I see people that say, oh, God, I know that you can heal.
Spotykam ludzi, którzy mówią, Boże, wiem, że Ty możesz uzdrowić.
I ask you to heal me. Would you stretch forth your hand if it be your will?
Proszę Cię, uzdrów mnie. Czy możesz, jeśli taka jest Twoja wola, wyciągnąć swoją rękę?
Pretty please heal me.
Ładnie proszę, uzdrów mnie.
You're gonna die praying like that.
Umrzesz, jeśli będziesz tak się modlić.
You have to know that God has done it.
Musisz wiedzieć, że Bóg już to zrobił. To słuchanie.
That's hearing. You have to hear the truth.
Musisz usłyszeć prawdę.
I'm telling you that by the stripes of Jesus, you've already been healed.
Mówię ci, ranami Jezusa już zostałeś uzdrowiony.
And that healing, miraculous power is deposited on the inside of you if you are born again.
Jeśli narodziłeś się na nowo, to ta uzdrawiająca cudowna moc znajduje się w twoim wnętrzu. Musisz o tym usłyszeć, ale potem musisz działać.
You have to hear that, but then you have to act. She not only heard, but then she came in the press behind.
Ona nie tylko usłyszała, ale potem podeszła w tłumie od tyłu.
She acted on the word.
Ona postąpiła w oparciu o słowo. Jest wielu ludzi, którzy powiedzą, Boże, wiem, że Ty możesz.
And there's a lot of people that'll say, oh God, I know you can.
Może nawet powiedzą, wierzę, że Ty tu już to zrobiłeś, ale ich zachowanie temu zaprzecza.
And they may even say, I believe that you have done it. But then all of their actions are contrary. If this woman would have just sat at home and have said, well, man, I've heard about Jesus, and I believe if I can touch the hem of his garment, I'll be made whole.
Gdyby ta kobieta siedziała w domu, mówiąc, słyszałam o Jezusie i wierzę, że gdybym dotknęła skraju Jego szaty, będę zdrowa. Mogłaby w to wierzyć, mogłaby o tym mówić, mogłaby powiedzieć o tym innym ludziom, ale gdyby została w domu i nigdy nie podeszła, gdyby nie przecisnęła się przez tłum, gdyby nie wywalczyła sobie drogi wśród przeszkód i gdyby nie dotknęła skraju szaty Jezusa, nie zostałaby uzdrowiona.
And if she, she could have believed it, she could have talked about it, she could have told other people about it, but if she would have stayed at home and have never come and have gone through that crowd and fought her way through all of the opposition and have touched the hem of Jesus' garment, she wouldn't have been healed. She had to act on it.
Musiała coś z tym zrobić. Wiara bez uczynków jest martwa.
Faith without works is dead. And there are some of you that are believing God for healing, but you aren't acting healed.
Niektórzy z was wierzą Bogu o uzdrowienie, ale nie zachowujecie się jak zdrowi.
Get up out of your wheelchair.
Wstań ze swego wózka.
If you can't stand, if you're quadriplegic, well then move something, do something.
Jeśli nie możesz wstać, jeśli jesteś sparaliżowany, to chociaż czymś porusz.
Believe God to move your big toe, your little finger.
Zrób coś. Uwierz Bogu o poruszenie dużym palcem u stopy, małym palcem u ręki, a kiedy już zaczniesz nim ruszać, porusz następnym palcem i zacznij coś robić.
And once that starts moving, well then move the next one and start doing something. You resist the devil and he'll flee from you.
Przeciwstaw się diabłu, a ucieknie od ciebie.
You resist sickness and that sickness will flee from you.
Przeciwstaw się chorobie, a ona od ciebie ucieknie.
But start doing something.
Zacznij coś robić.
Do what you can do.
Zrób to, co możesz. Jeśli nie możesz zrobić wszystkiego, zrób chociaż część.
If you can't do it all, do part of it.
Pan spotka się z tobą tam, gdzie jest twoja wiara, ale wiara bez uczynków jest martwa.
The Lord will meet you where your faith is, but faith without works is dead. You got to start acting well.
Musisz zacząć zachowywać się jak zdrowy.
The reason I do what I do is twofold.
Robię to, co robię z dwóch powodów.
First of all, God just transformed my life, and it's just like the guy that the Lord told him, he says, don't go tell anybody about what's happened to your daughter, and he, man, couldn't keep it quiet.
Przede wszystkim Bóg przemienił moje życie. To przypomina człowieka, któremu Pan powiedział, żeby nikomu nic nie mówił, ale on nie mógł się powstrzymać.
When you get God touching you, you just want to tell somebody.
Kiedy Bóg cię dotyka, to po prostu chcesz o tym komuś powiedzieć.
You got this good news you want to tell people.
Masz dobrą wiadomość i chcesz się nią podzielić.
But beyond that, I believe God's got a specific call on my life, and I mean, God has encouraged me thousands of times.
Po drugie, wierzę, że Bóg powołał mnie do czegoś konkretnego. Bóg dodawał mi otuchy tysiące razy.
And on November the fourth, twenty fourteen, he woke me up at three o'clock in the morning, and he said, this is the reason that I've raised you up, is to change people's opinion of me.
czwartego listopada dwa tysiące czternastego obudził mnie o trzeciej w nocy i powiedział: wzbudziłem cię właśnie po to, żebyś zmienił opinię ludzi o mnie.
And as their opinion of me changes, then they in turn will go change their world.
Kiedy ludzie zmienią opinię o mnie, wtedy będą mogli iść zmienić świat.
Our partners are essential to everything we do.
Nasi partnerzy są nam niezbędni we wszystkim, co robimy.
fifty-three percent of the people who write us and contact us don't give a thing, and we send them the material.
pięćdziesiąt trzy procent ludzi kontaktujących się z naszą służbą w Stanach Zjednoczonych nic nie daje, a my wysyłamy im zamówienie.
And the reason that I give my tapes away is because back in the beginning of our ministry, when we were in Seagoville, Texas, pastoring our first little church, I just made a promise.
Udostępniam moje nauczania za darmo, ponieważ na początku naszej służby, kiedy byliśmy pastorami w miasteczku Seagoville w Teksasie, złożyłem obietnicę.
I said, God, if you ever show me something that could change another person's life, I'll never deny them access to it because of finance.
Boże, jeżeli pokażesz mi coś, co mogłoby zmienić czyjeś życie, to nigdy nie zamknę ludziom do tego dostępu z powodów finansowych.
The initial response that I get from people who come in contact with our ministry is that they just see God in a total different light than they've ever seen Him.
Pierwszą reakcją, z jaką się spotykam od ludzi kontaktujących się z naszą służbą, jest to, że zobaczyli Boga w zupełnie nowym świetle, co sprawiło, że zareagowali na Boga.
That causes them to respond to God. The whole motive behind Charis is Second Timothy chapter two, verses one and two, where Paul said, be strong in the grace that's in the Lord Jesus, and the things that you have heard of me among many witnesses, the same commit thou to faithful men and women who will be able to teach others also.
Motywem powstania Szkoły Biblijnej Charis jest drugi list do Tymoteusza, rozdział drugi, werset drugi, w którym Paweł napisał: a co słyszałeś ode mnie wobec wielu świadków, to powiesz wiernym ludziom, którzy będą zdolni nauczać także innych.
That's been my whole thrust.
To był mój główny powód.
And when I started Charis Bible College, it was because I could see that it was a way of fulfilling those verses.
Założyłem Charis Bible College, ponieważ widziałem, że to jest sposób na wypełnienie tego wersetu.
Through Charis, we go deeper with people than I can do on television or through a book or through a C D or anything like that.
Poprzez szkołę Charis prowadzimy ludzi głębiej, niż mogę to zrobić przez program telewizyjny, przez książkę czy nauczanie wideo.
And so what we hope to accomplish is to make disciples.
Chcemy czynić ludzi uczniami.
And it's already happening.
I to się już dzieje.
We've got people on every continent of the world that are reaching people, and through them, we are making an impact that I could never do.
Mamy ludzi na każdym kontynencie, którzy docierają do innych. Osiągamy przez nich to, czego ja sam nigdy bym nie osiągnął. Zostań naszym partnerem. w w w kropka a w m polska kropka com.